Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na wtorkową aktualiza- aktualizację, która będzie dzisiaj krótka, dlatego że przypominam Wam, że w czwartek o jedenastej będzie live z prognozą na wrzesień. Więc sobie zobaczymy, co tam będzie, co, co tam we wrześniu się będzie działo, a raczej co się nie będzie działo we wrześniu. No i wielkimi krokami zbliżamy się do tej słynnej jesieni, <clears throat> w której, no tak, ale o tym to będzie już na prognozie na wrzesień. Co prawda nie września konkretnie pewne rzeczy będą dotyczyły, a raczej późniejszych miesięcy, niemniej jednak już mamy kolejny etap procesu przed sobą. No dobrze, co na przestrzeni słychać? Na przestrzeni generalnie cały czas coś się dzieje, ale tak jak mówię, wciąż trwa swego rodzaju taki spokój. I ten spokój oczywiście jest pozorny, <laughs> zewnętrzny spokój, natomiast wewnątrz nas cały czas odbywają się takie różne procesy i ja właśnie chcę Wam dzisiaj zwrócić uwagę na pewien, pewien proces, który ostatnio jest potrzebny to, żeby, żeby sobie ten temat chociażby przemyśleć. Nie mówię już nawet o przeprocesowaniu, ale przynajmniej go przemyśleć. No oczywiście jest to proces z moją ulubioną akceptacją. Aktualnie <clears throat> akceptacja jest to, jest to treść, czy tam może umiejętność, czy taki może sposób myślenia umysłu, który jest bardzo istotny i ważny. Tak jak mówiłam Wam w piątek na temat depresji, że również depresja wynika z braku akceptacji, tak dzisiaj też Wam chcę opowiedzieć o takim zupełnie innym elemencie, który już tym razem dotyczy większości ludzi. Niekoniecznie ludzi z depresją, czy z nerwicą, czy z jakąkolwiek inną e, przypadłością, tylko, tylko dotyczy również każdego człowieka w każdym stanie świadomości, w każdym humorze. Słuchajcie, więc akceptacja, uwaga, samego siebie. Było mówione wcześniej, we wcześniejszych filmikach mówiłam Wam o akceptacji zewnętrzności, czyli wchodzenie w relację z każdym blokiem zderzeniowym, dzięki któremu możemy, <clears throat> możemy sobie przepracować to czy tamto. Dzięki czemu jesteśmy nastawieni na nowe treści, dlatego że nigdy nie wiemy, co z tych treści, które się pozornie wydają trudne lub nie do przyjęcia, wyniknie. No więc dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o akceptacji samego siebie, a może jeszcze inaczej. Byłby to wstęp swego rodzaju do podłoże przy tej aktualizacji, podłoże do filmiku, który chcę również zrobić na temat poczucia własnej wartości, która będzie również za jakiś czas. Z komentarzy, które zostawiacie mi, wynika, że właściwie większą korzyść, co po niektórzy na pewno czerpią z filmików tematycznych, aniżeli z ciągłych aktualizacji. Więc tak, aktualizacja na razie zostanie jedna w tygodniu, szczególnie przy wrześniu.
Natomiast tak myślę, na razie, tak myślę. Za każdym razem jak tak myślę, to się zaczyna dziać. A wrzesień, no, zapowiada się różnie. <laughs> No więc w związku z tym, kto wie, na razie mam zamiar y, zrobić jedno tygodniowo. Zobaczymy, jak to w praktyce się pojawi. Natomiast wracając do tematu akceptacji, <clears throat> która w tej chwili po prostu jest kamieniem milowym w przejściu tych procesów, które w tej chwili się zadziewają i zadziewać się mają zamiar. Więc dobrze, słuchajcie, akceptacja nas samych. Z czego wynika i na czym to polega? Przede wszystkim jest w nas pewien taki trend, trend, może bym bardziej powiedziałam maniera myślenia o swoim życiu w kontekście toż, tymczasowości. Wszystko, co robimy, wydaje nam się tymczasowe, że to zaraz przejdzie, że dążymy do czegoś większego, do jakiegoś dalszego, do jakiejś kontynuacji danego procesu i tak dalej. Czyli na przykład jeżeli pracujemy w jednej firmie, to ciągle gdzieś tam usiłujemy wejść na awans. Czyli na razie jest tak, może nie do końca fajnie, ale ja ciągle aspiruję wyżej. No i myślenie o tym, gdzie, co to by było, gdybym był tam, gdzie chciałbym być. A że nie jestem, to muszę się postarać bardziej. Czyli jest brak akceptacji aktualnej sytuacji i wybieganie w przód. Drugi temat jest właśnie taki, taki najczęściej spotykany, to jest takie dążenie do jakiegoś ładu we własnej przestrzeni, we własnym otoczeniu, czyli ciągłe sprzątanie. No bo, no bo faktycznie powiedzmy, że lubimy mieć porządek, a czasami z tym porządkiem różnie bywa i czasami się okazuje, że cały czas jest bałagan, w związku z tym cały czas jest takie napięcie związane ze sprzątaniem swojego otoczenia, które jest nudne, które <laughs> właściwie jest bardzo chwilowe. Więc bałagan postrzegamy jako tymczasowy proces, czyli no nie wiem, bałagan w kuchni podczas gotowania obiadu, a potem się ten bałagan sprząta. I to jest też przez nas postrzegane jako tymczasowość. Wszystko jest tymczasowe. Nasza kariera idzie do przodu, więc jakby cały czas myślimy o tej przyszłości swojej, a nie o teraźniejszości. Sprzątanie to samo. Relacja z innymi to samo. Kobiety bardzo często wchodzą w relacje z mężczyznami, założenie takie, że ona go zmieni lub y, przetłumaczy mu coś, wytłumaczy mu coś, zmieni. I też jest swego rodzaju tymczasowość. Ta tymczasowość z pewnego punktu widzenia jest poprawna, ale nie aż tak. I nie w tym aspekcie. Ty, y, tymczasowość, która zaznaczona jest, że jesteśmy w ciągłym progresie. Okej, fajnie, podnosimy ciągle tą jakość, więc nie siadamy na laurach, ale jednak jest bardzo ważna. Ważne jest zrozumienie o rzeczywistości, w której się żyje, że ten stan rzeczywistości, który jest, jest może poniekąd y, tymczasowy, ale ta tymczasowość wynika z naszych wewnętrznych procesów. Więc jeżeli masz bałagan w domu, częściej niż porządek, to znaczy, że masz bałagan w sobie i to bałagan w domu jest Twoim stanem. Absolutnie Twój stan, w sensie <clears throat> aktualny Twój stan wewnętrzny bardziej przypomina bałagan, <clears throat> czyli ruch, a bałagan wewnętrzny bardzo często jest objawem przewartościowania systemu wartości. Czyli na przykład wolicie spędzić, mm, wolicie poczytać książkę, aniżeli latać z odkurzaczem. Czyli jakby zaczyna się przewartościowanie, czy zaczynacie dostrzegać inne wartości. Jest to związane z procesem, o którym mówiłam Wam wcześniej, że następuje to poszerzenie świadomości i również następuje poszerzenie pola widzenia przez umysł. W związku z tym więcej jest rzeczy ekscytujących, ciekawych, aniżeli to sprzątanie. Więc czy gotowanie, czy każde inne tego rodzaju zajęcie, które do tej pory jakby nikt nie miał do tego pretensji. No trzeba sprzątać, trzeba gotować i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Ale jeżeli wybieracie w tej chwili już inne rzeczy, to się nagle okazuje, że tamte tematy naokoło zaczynają przybierać stan chroniczny. Do czego zmierzam? To, co Was otacza, na co przestajecie mieć wpływ, a możecie mieć go tak po prostu, bo to nie jest problem pochować naczynia do zmywarki czy coś tam zrobić, takiego oczywistego. Chodzi mi tylko o to, że to jest teraz do zaakceptowania, w sensie, że ten chaos, który Was otacza, jest w tej chwili stanem przejściowym, tymczasowym, ale on wynika z Was i nie frustrujcie się tym, co się wokół Was dzieje. Doceniajcie, jeżeli jesteście w pracy i cały czas marzycie o awansie i robicie wszystko w kierunku tego awansu i właściwie aktualna sytuacja Was zaczyna coraz bardziej frustrować, to też należy na to zwrócić uwagę, że aktualny stan to jest Wasz stan i doceniajcie i żyjcie dniem dzisiejszym i chwilą dzisiejszą, czyli cieszcie się z tego miejsca, w którym jesteście, a nie frustrujcie się z tym, czego jeszcze nie macie, a mieć byście chcieli, ponieważ wtedy jest wybieganie w przyszłość, wtedy jest taki trochę ból nawet wynikający z tego, że ta przyszłość się nie realizuje i że są marzenia. Wszystko, co byście chcieli mieć, a czego nie macie, to są te marzenia, to jest ta, ta przestrzeń niespełniona, niespełnionych tematów i to nie jest, to nie może być problemem jakby samym w sobie. To jest tylko dla Was informacja, że to jest coś, do czego aspirujemy, ale nie może Was to frustrować, a to jest teraz właśnie w, w przestrzeni, jest na to nacisk. Nie wiem, na ile ja to, co teraz Wam wytłumaczyłam, wytłumaczyłam Wam to um, czytelnie czy zrozumiale, natomiast generalnie, jeszcze tak spuentuję to może bardziej, proces polega na akceptacji aktualnego stanu, który się Wam może nawet nie podobać, Waszego stanu, może się Wam nie podobać, ale on wynika też z Waszych innych procesów, czyli faktycznie zostaw te gary, poczytaj tą książkę. Czyli nie frustruj się tym, że czegoś nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Jeżeli chcesz do awansu iść, ale przestajesz interesować się tą pracą na tyle, żeby wy, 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 wycisnąć z siebie tyle zaangażowania, bo się zmieniasz. Słuchajcie, tu chodzi o akceptację naszych zachodzących w nas zmian, które zachodzą niestety często kosztem innych naszych cech, które były do tej pory fajne.
które do tej pory były praktyczne, które do tej pory nam pasowały, czyli jesteście coraz bardziej roztargnieni, zapominalscy, tacy powiedziałabym rozproszeni, macie za dużo myśli jednocześnie, ale co, jest naj-, co mi się podoba, co może być uciążliwe dla Was samych i dla innych w Waszym otoczeniu, że sobie coraz więcej pozwalacie na taki chaos i na to takie um, odpuszczanie tego, że nie jest wszystko perfekcyjnie doskonałe i to należy docenić i się temu przyglądać. Czyli bałagan w domu jest Twoim stanem, okej. Jeżeli sprzątasz, a i tak masz czas na czytanie książki, to jest super. Czyli w ogóle nie, nie tworzysz chaosu. Ale są tacy ludzie, którzy tworzą wokół siebie chaos i potem powinni go posprzątać, a tego nie robią. I właśnie o to chodzi, że to jest Twój stan. I każdy stan, czy Wy macie w tej chwili remont, czy macie budowę, czy macie wyprowadzki, czy macie zmianę miejsca pracy, czy, czy chcecie właśnie dostać awans lub wręcz przeciwnie, spadacie z awansu, bo to też się podobno zdarza. Każda Wasza sytuacja przedstawia Was samych, ale to jest coś kosztem czegoś. I ważne, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że ta cena, którą płacimy za na przykład stratę opcji na awans, ponieważ zaangażowanie w pracę spadło, bo jesteś zainteresowany, zainteresowana nowymi tematami, czyli na przykład poczytanie książki na temat kosmologii lub obejrzenie filmu, jakiegoś dokumentu na, na jakiś taki temat, albo po prostu rozmowa z przyjaciółmi, gdzieś oscylująca wokół jakichś takich przestrzeni abstrakcji. To są ważne rzeczy, które są w tej chwili Wam potrzebne, a wszystkie te drugopoziomowe e, plany w tej chwili się mogą rozmontować. Oczywiście, że nie wszystkie, ale jakaś taka część. Słuchajcie, także tutaj pamiętajcie o tej akceptacji i nie frustrujcie się tymi zmianami, które mogą mieć twarz też negatywną i nagle się może okazywać, że pewne rzeczy po prostu Wam przestały wychodzić, ale za to pojawiają się nowe zainteresowania, które powiedzmy, że jeszcze nie są skillami, nie są jeszcze umiejętnościami, bo dopiero się ich uczycie, dopiero się tego osoby, o sobie samych dowiadujecie i tak naprawdę to jest fundamentalna zmiana, która będzie widoczna dopiero za jakiś czas, że kiedy sobie pozwolicie na bycie sobą. I to jest istotne. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Przypominam, w czwartek o jedenastej live z prognozą na wrzesień. Trzymajcie się, pa!